Przed wiekami w tym miejscu nad panoramą miasta wznosił się okazały zamek. Wybudowany w XIV wieku w stylu gotyckim, następnie przebudowany na rezydencję w stylu barokowym. Doszczętnie zniszczony w XVII wieku przez wojska szwedzkie. Z dawnej siedziby biskupów chełmińskich do czasów współczesnych zachowały się jedynie relikty ośmiobocznej wieży, piwnicy z fragmentami sklepienia oraz porozrzucane gdzieniegdzie zwaliska kamieni i cegieł. Ten historyczny zakątek Wąbrzeźna w sierpniu 2020 roku prawdopodobnie po raz pierwszy stał się scenerią wyjątkowego koncertu muzycznego, jakim był jam session młodych muzyków jazzowych. Co oznacza termin jam session? Jest to zbiorowe muzykowanie, podczas którego improwizuje się na temat popularnych standardów muzycznych lub po prostu jest to gra w tonacji nadanej przez któregoś z grających muzyków. I właśnie tematem dzisiejszego odcinka będzie jam session, bo towarzyszyć nam będzie muzyczna improwizacja Marcina, Mateusza i Macieja. Dżem tradycyjny, bo przecież chodzi tu o smaki Wąbrzeźna. A improwizować przy stole kulinarnym będą dzisiaj Karolina i Tomek. Witam Was serdecznie.
Dżem dobry.
Dzień dobry.
Jaki dżem przygotujemy?
Robimy dzisiaj dżem z mirabelek. Najbardziej lokalnych, jakich się dało, bo drzewko mirabelkowe rośnie na Podzamczu.
Czyli w pobliżu mirabelki zostały zerwane, tak?
Tak, zebrane. To jest dosyć trudny moment, kiedy te mirabelki są najlepsze, bo jak jeszcze są na drzewie, to są niedojrzałe, ale jak już leżą, to mogą być przedojrzałe, także selekcja jest niezbędna.
Rozumiem, że zostały umyte i przystąpiliśmy do drylowania.
Tak, to jest najbardziej żmudna czynność, więc najłatwiej jest użyć noża, a jak ktoś ma drylownicę z dużym oczkiem, to może też użyć tej drylownicy.
Dlaczego mirabelka, a nie inny popularny owoc typu truskawki, śliwki?
Przede wszystkim dlatego, że te drzewa są troszeczkę zapomniane i te owoce też.
Moi rodzice kiedyś mieli działkę przy ulicy Żwirki Wigury i tam rosło takie piękne drzewo z mirabelką.
Też je pamiętam. Widzę, że przystąpiłeś już tutaj do pewnych czynności. Od czego zaczynamy przygotowanie naszego dżemu?
Tak. Jest to kardamon, jest to przyprawa bardzo aromatyczna i można ją odrobinę przycisnąć w moździerzu i odrobinę też cynamonu dodamy.
Rozumiem, że podkreślą smak naszego dżemu, tak? Ja pozwolę sobie już uruchomić tutaj naszą płytkę.
Tak. Zapach już się unosi. Warto to troszeczkę podprażyć.
Na rozgrzaną patelnię dodajemy mirabelki.
Długo będzie musiało się to smażyć?
Około 10-15 minut. Warto też pamiętać o tym, że są to owoce pełne witamin, więc im dłużej będziemy obrabiać je termicznie, tym więcej stracimy z tego wartości.
Trochę zmniejsz
Warto od czasu do czasu przemieszać te owoce, żeby one też jakby nie traciły swojego kształtu. To też kwestia preferencji, bo niektórzy lubią dżem rzadszy, niektórzy lubią gęściejszy, niektórzy wolą całe owoce albo większość owoców.
preferencji
Czy do tego dodajemy cukier?
No to jest jakby następny etap i też w zależności od tego, czy te przetwory mają być na krótko, na zaraz. Na przykład można podawać taki dżem od razu na drugi dzień albo nawet tego samego dnia po zrobieniu i wtedy ilość cukru nie ma aż takiego znaczenia, gdyż cukier jest składnikiem konserwującym.
konserwującym. My będziemy dodawać miodu. Na około kilogram dodaliśmy 3 łyżki miodu.
A co w sytuacji, gdybyśmy chcieli jednak przechować nasze przetwory na zimę?
Tak jak mówiłem, cukier jest najstarszym, prawdopodobnie po miodzie, składnikiem konserwującym, więc spokojnie można dodawać.
Czyli miód albo cukier, zależy od preferencji.
Tak.
A co z substancjami zagęszczającymi?
My będziemy używać agar-agar, jest to wegetariański zamiennik żelatyny.
Wyjątkowy program, bo docierają do nas nieustannie charakterystyczne dźwięki jazzowe. Nie bez powodu. Tak jak wspomniałeś, teren, w którym się znajdujemy, jest bogaty w dzikie owoce, które można wykorzystać w kuchni.
Tak, tak. I tak jak słyszymy za plecami, panowie dogrywają nam muzykę na żywo, improwizując tak jak my improwizujemy, bo każdy dżem jest do jakiegoś stopnia improwizacją. Wąbrzeźno jest szalenie bogate w młodych ludzi, którzy naprawdę robią świetną muzykę. Między innymi dzięki temu powstała koncepcja organizacji festiwalu jazzowego.
To Karolina z Tomkiem są prekursorami tego działania. Festiwal nie odbył się w tym roku ze względu na pandemię, ale mam nadzieję, że wspólnie dołożymy wszelkich starań, żeby odbył się w przyszłym roku, tak? Czy termin już mamy ustalony?
Stwierdziliśmy wszyscy razem, że lepiej będzie przesunąć ten festiwal na lato i będzie to sierpień 2021. Pracujemy wspólnie nad jakby dopracowaniem tej koncepcji.
Część wydarzeń przyszłorocznego festiwalu odbędzie się z pewnością w tej charakterystycznej, klimatycznej scenerii.
Dzięki temu, że zorganizujemy to w wakacje, cała masa osób nie tylko będzie mogła posłuchać muzyki, ale i pospacerować, pokontemplować tą muzykę w pięknej scenerii.
Chłopacy nadają ton dzisiejszemu gotowaniu. My się przez to też zagadaliśmy o muzyce, a widzę, że nasz dżemik za chwilę będzie gotowy.
Tak.
Co jeszcze dodajemy?
Teraz dodajemy właśnie substancję żelującą.
Warto ją wsypywać powoli, żeby ona się bardzo ładnie rozprowadziła.
Do przestudzonego dżemu dodajemy miód, co by go troszkę osłodzić.
Tak, teraz słodzimy.
No jest to jakby nie było nieodzowna część tej radości przy zjedzenia dżemu. On musi jednak swoją słodycz mieć.
Dżemik jest gotowy.
Tak, zaraz będziemy degustować.
Ja ze swojej strony dziękuję Wam serdecznie za to, że zechcieliście podzielić się z nami wyjątkowym, bardzo ciekawym przepisem na dżem. Zachęcamy Państwa do wypróbowania tego przepisu w swoich domach. Zachęcamy również do śledzenia strony internetowej Urzędu Miasta oraz Miejskiej Telewizji Lokalnej.